Cześć, z tej strony Sławek i witam Ciebie na kanale Ciekawa Bydgoszcz. Większość zna te budynki jedynie z archiwalnych zdjęć lub usłyszała o nich z ust bardziej doświadczonych bydgoszczan. W minionych wiekach Bydgoszcz utraciła wiele z charakterystycznych, reprezentacyjnych budowli, jak wydawało się wówczas nieodzownie wpisanych w krajobraz miasta. Znikały z niego nie tylko z rąk wrogich armii w trakcie wojen, lecz także po decyzji władz miejskich, motywowanej najczęściej względami ekonomicznymi. Zapraszamy więc na podróż do czasów, gdy gród nad Brdą wyglądał zupełnie inaczej niż obecnie i obfitował w wiele ciekawych budynków. Jeżeli ten materiał Ciebie zainteresuje, to zachęcam, aby przesłać go dalej znajomym lub rodzinie, którzy również mieszkają lub pochodzą z Bydgoszczy. Plac Teatralny, Klasztor Karmelitów i Teatr Miejski. Relatywnie najwięcej zmian w bydgoskiej przestrzeni zaszło w rejonie dzisiejszego Placu Teatralnego. Powiada się wręcz o ogarniającej to miejsce klątwie karmelitów. Dlaczego? W rok po sprowadzeniu tego zakonu do Polski przez Władysława Jagiełłę w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym siódmym roku ulokowali się w Bydgoszczy. Obszar na północnym brzegu Brdy zaczęto wówczas nazywać Przedmieściem Karmelitańskim. Ich posiadłości ciągnęły się wzdłuż ulicy Fosza, posiadali również także liczne młyny oraz wieś Jachcice. W okolicach dzisiejszego placu teatralnego działał cmentarz. Zakon uczyniono świeckim w tysiąc osiemset szesnastym roku, a budynki miasto wykorzystało na cele oświatowe. Ustanowiono tamże miejską szkołę podstawową dla chłopców, ewangelickie seminarium nauczycielskie, a w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku przytułek dla sierot i głuchoniemych. Przez kilka lat mieściła się tu także szkoła żeńska. Najcenniejsza z budowli, czyli kościół, który został sprzedany w tysiąc osiemset dwudziestym roku za pięć tysięcy talarów niemieckiemu kompozytorowi, który chciał już wtedy wykorzystać ten budynek na cele teatralne. W obliczu odmowy władz pruskich kościół trzy lata później rozebrano. Pozostawiono fundamenty, by wznieść tam już w tysiąc osiemset dwudziestym czwartym roku pierwszy teatr. Rok później miał miejsce również pierwszy pożar na placu teatralnym. Budynek spłonął w niewyjaśnionych okolicznościach. Po odbudowie przetrwał kilkadziesiąt lat i doczekał się przebudowy w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku. dwadzieścia lat później teatr płonął po raz drugi. Zniszczenia były tak duże, że władze miasta postanowiły postawić w jego miejsce nowy, reprezentacyjny gmach. Aby uzyskać pieniądze na jego budowę, zdecydowano się rozebrać pozostałe zabudowania klasztorne, zostawiając jedynie dzwonnicę, którą ostatecznie, mimo ostentacyjnych opinii konserwatora zabytków, także wyburzono. Nowy teatr, nazwany miejskim, zaprojektował królewski radca budowlany, wybitny berliński architekt Heinrich Christian Selling. trzeciego października tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku gmach oficjalnie otwarto, a w trakcie ceremonii wizytował go sam Wilhelm drugi Hohenzollern, czyli cesarz Rzeszy. Znany z pocztówek budynek wręcz z dnia na dzień stał się symbolem miejskiej architektury. Jedynym śladem po dawnym majątku karmelitów była tylko nazwa pobliskiej ulicy.
W teatrze wystawiano jedynie sztuki niemieckie, co było warunkiem sponsorowania projektu przez władze Rzeszy. Bydgoska scena stała się tak znana na arenie europejskiej, że w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku swój koncert dał tutaj Ryszard Strauss oraz syn Johanna Straussa, Edward, który zagościł tutaj ponownie już w następnym roku. Po powrocie do Bydgoszczy, do macierzy, odbyło się tutaj pierwsze przedstawienie w języku polskim. Miało to miejsce piątego grudnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku teatr znów trafił w ręce niemieckie. W trakcie wojny działał do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. W trakcie walk o wyzwolenie miasta bydgoski teatr ponownie uległ zniszczeniu, tym razem trafiony pociskiem artyleryjskim, by to już po wojnie zupełnie zniknąć z miejskiego krajobrazu, mimo że niemal nienaruszona pozostała ściana frontowa i istniała możliwość jego odbudowy. Komunistyczne władze postanowiły rozebrać ruiny teatru. Mówiono wtedy o spokoju dla spoczywających pod placem teatralnym, urządzono tam więc park, choć panuje przekonanie, że główną motywacją rozbiórki było wysłanie cegieł na odbudowę Warszawy, to wcale nie musi być to prawdziwe uzasadnienie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku przypadła sześćsetna rocznica lokacji Bydgoszczy. Z tej okazji zorganizowano w mieście wystawę rzemiosła, przemysłu oraz handlu. Na tę nad wyraz prestiżową imprezę zjechać się miały najważniejsze osobistości partyjne i delegacje z całej Polski. Aby znamienici goście nie musieli obserwować spalonych ruin, zapadła decyzja o zupełnym zrównaniu z ziemią pozostałości Teatru Miejskiego. W zorganizowanym tam zieleńcu do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku stała rzeźba łuczniczki, która gorsząc pruderyjnych przechodniów przeniesiona została dalej od Starówki, a dokładniej do parku Jana Kochanowskiego w sąsiedztwie niegdysiejszej sceny kameralnej miejskiego, obecnego Teatru Polskiego. Ostatnie prace wykopaliskowe w okolicach dawnych posiadłości karmelitów na placu Teatralnym i Mostowej odsłoniły setki szkieletów zmarłych przed wiekami bydgoszczan. Tam, gdzie stał latami jeden z najbardziej reprezentacyjnych gmachów w historii Bydgoszczy, po dziś dzień nic już nie zbudowano, być może nadal obawiając się klątwy żądnych wiecznego spokoju karmelitów. Wieża Bismarcka. Inną z utraconych, a ręką niemiecką wzniesionych budowli jest wieża nazwana imieniem kanclerza Rzeszy Otto von Bismarcka. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku, w dobie rozkwitającego nacjonalizmu, wieże Bismarcka zaczęto budować w całej Polsce. Ich podobny profil, prosty i masywny, symbolizować miał stabilność państwa. Takowa powstała także w ówczesnym Brombergu. Przewodnictwo nad Komitetem Budowy Wieży Bismarcka Bydgoszczy objął jeden z najbardziej znaczących nadburmistrzów w historii miasta, Alfred Knobloch. Co zrozumiałe, zlokalizować chciano ją na wzniesieniu, wybrano więc czterdziestometrową bydgoską skarpę. Kamienie i cegły z rozebranych murów miejskich i kilku starych domów pod budowę pomnika przywieziono w roku tysiąc dziewięćset dziesiątym.
Pracę zakończono po trzech latach. Wieża osiągnęła wysokość dwudziestu pięciu metrów, a więc z ulokowanego na jej szczycie tarasu widokowego rozpościerał się wspaniały obraz ówczesnej Bydgoszczy. Na wyjątkowe okazje odpalano misę ze zniczem. Pierwszy raz zapłonęła podczas ceremonii otwarcia, na której pojawiło się mimo protestu Polaków ponad osiem tysięcy osób. Ciosem dla rodowitych bydgoszczan była także widoczna od strony miasta płaskorzeźba z wizerunkiem krzyżaka w zbroi. Powrót Bydgoszczy do macierzy nie od razu jednak równał się z wyburzeniem budowli. Początkowo zadaptowano ją jako wieżę wolności, a skarpie, na której ją wzniesiono, nadano do dziś aktualną nazwę Wzgórze Wolności. Pomysł urządzenia tam kaplicy porzucono ze względów finansowych. Utarty w głowach mieszkańców znak niemieckości i zniewolenia wyburzono w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Symbol niezachwianej potęgi Rzeszy, wart sto dwadzieścia tysięcy marek, przetrwał więc jedynie piętnaście lat. Synagoga. Wyznawcy judaizmu zamieszkiwali Bydgoszcz od samego zarania miasta w tysiąc trzysta czterdziestym szóstym roku. Niechęć do polskich i niemieckich kupców stopniowo ograniczało ich prawo, by w tysiąc pięćset pięćdziesiątym piątym roku zmotywować króla Zygmunta Augusta do wydania dekretu nakazującemu Żydom opuszczenie grodu nad Brdą. Większość przeniosła się wówczas do okolicznego Fordonu. Po pierwszym rozbiorze mieszkało tam kilkuset przedstawicieli biedoty żydowskiej. Drewnianą, niewielką bożnicę władze pruskie zamieniły im w latach dwudziestych dziewiętnastego wieku na stojącą do dziś fordońską synagogę. Temat Żydów w samej Bydgoszczy powrócił paradoksalnie pod niemieckimi rządami. Dekret Zygmunta Augusta zniósł król pruski Fryderyk Wilhelm drugi. Synagoga i cmentarz w Fordonie nie były już w stanie pomieścić zarówno fordońskich, jak i bydgoskich wyznawców. Kahał z Bydgoszczy, a więc odpowiednik chrześcijańskiej parafii, odłączył się od tego z Fordonu na początku dziewiętnastego wieku. Na obrzędach póki co gromadzić musieli się w domach prywatnych. Władze pruskie przyzwoliły na to tylko w domu modlitewnym jednej z wdów do czasu wzniesienia właściwej synagogi. Pierwszy krok w tym kierunku poczyniono w tysiąc osiemset dwudziestym siódmym roku, gdy zakupiono dwie działki przy ulicy Pod Blankami. Gmina żydowska spłacała kredyt aż do tysiąc osiemset czterdziestego piątego roku. Aby to się udało, na współwyznawców nałożyli liczne podatki, na przykład od rytualnego uboju. Dzięki zapewnieniu o wypłacalności pozwolenie na samobudowę otrzymali w tysiąc osiemset trzydziestym drugim roku. Pierwszą synagogę Bydgoszczy ukończono już dwa lata później. Posiadała łącznie dwieście osiemdziesiąt miejsc siedzących, po sto czterdzieści dla przedstawicieli każdej z płci. Dla kobiet zostały przeznaczone antresole. Miejsca siedzące niejednokrotnie licytowano, by spłacić pozostały dług. Rozpoczął się wtedy okres prężnego rozwoju gminy żydowskiej Bydgoszczy. W dwadzieścia trzy lata suma jej członków urosła z trzystu do tysiąca dwustu. W tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku prawa Żydów i pozostałych mieszkańców były już właściwie równe. Zaczęli oni zasiadać w Radzie Miejskiej. Otwarto również cmentarz żydowski przy ulicy Szubińskiej.
Lobbować za budową nowego, większego gmachu synagogi zaczął w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku bardzo wpływowy radny. Dotychczasową synagogę sprzedano i rozebrano. dwudziestego pierwszego października tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego roku wmurowano kamień węgielny pod jej budowę, która objąć miała także zakupioną później w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku działkę. Monumentalny i reprezentacyjny gmach zaprojektowany przez radcę budowlanego Linke otwarto dziewiątego września tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku. Do świątyni wejść mogło blisko dziewięćset osób, w tym czterystu osiemdziesięciu dwóch mężczyzn, dla których przeznaczono miejsca siedzące oraz czterysta kobiet na emporach. Wejściem głównym od strony ulicy Jana Kazimierza wchodzić mogli jedynie mężczyźni. Dla płci przeciwnej przeznaczono dwa wejścia boczne. Przewidziano również garderoby, a po kilku latach dobudowano szkołę oraz przedszkole, tworząc niejako żydowski kompleks kulturalno-modlitewny. W dniu wybuchu drugiej wojny światowej gmina żydowska liczyła około dwa tysiące osób. Wkroczenie nazistów w granice miasta i mianowanie nadburmistrzem Brombergu Wernera Kampe nie mogło wróżyć Żydom nic dobrego. czternastego września ogłosił on przetarg na rozbiórkę synagogi. Zobowiązał się do tego mieszkaniec Bydgoszczy pochodzenia niemieckiego Herbert Mattes. Rozbiórkę rozpoczął on drugiego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Skończył zaś, mimo terminu wyznaczonego na pierwszego stycznia, jesienią roku następnego. Do zdemolowania własnej świątyni przymuszeni zostali sami Żydzi, w tym kobiety oraz dzieci. Tych, którzy przeżyli tę katorżniczą pracę, wysyłano do obozów koncentracyjnych. Dzięki temu już w grudniu niemiecka propaganda nazwać mogła Bydgoszcz miastem wolnym od Żydów. Synagodze w Fordonie udało się przetrwać do dziś jedynie dlatego, że hitlerowcy zorganizowali tam w trakcie okupacji kino. Spichrze, czyli najważniejszy symbol naszego miasta, zarazem najczęściej fotografowane przez turystów i umieszczane na pocztówkach miejsce, a więc bydgoskie spichrze również przed laty wyglądały zgoła inaczej. Od piętnastego wieku do osiemnastego w Bydgoszczy było około kilkudziesięciu spichlerzy. Wiązało się to z ważną rolą handlu spławnego w staropolskiej gospodarce, w którym to Bydgoszcz odgrywała bardzo ważną rolę, transportując do Gdańska i Berlina liczne materiały. Charakterystyczne spichlerze zbożowe nad Brdą wzniósł w latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt trzy do tysiąc osiemset kupiec Samuel Gottlob Engelmann. Budynki z rozpoznawalną konstrukcją szachulcową pełniły swoją magazynową funkcję przez aż sto pięćdziesiąt lat, aż do czasu, gdy dla dwóch z pięciu spichlerzy nadszedł ostatni dzień działalności. W mroźną niedzielę w lutym tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku przy Grodzkiej trzynaście piętnaście wybuchł pożar. Szybko zelektryzował opinię publiczną w całym mieście. Tłumy bydgoszczan z mostu i drugiego brzegu Brdy obserwowały akcję gaśniczą, która była udana jedynie połowicznie, bowiem nie dopuszczono ognia do przetrwałych po dziś dzień trzech spichlerzy. Pozostałe, mimo tego, że wodę strażacy pompowali wprost z rzeki, doszczętnie spłonęły, a ich ruiny rozebrano. Po pożarze w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt drugi do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt czwarty trzy spichlerze przekazano na cele wystawiennicze dla Muzeum Okręgowego.
W dwa tysiące osiemnastym roku doczekały się remontu elewacji. Podobny los spotkał inne ze spichlerzy, w tym te najliczniejsze na Wyspie Młyńskiej. W najstarszym z nich, Białym Spichlerzu, z gotycką piwnicą z piętnastego wieku, zorganizowano Muzeum Archeologiczne. Jeżeli kojarzyłeś któryś z tych budynków, koniecznie napisz o tym w komentarzu i pamiętaj, aby udostępnić ten film dalej. Na kanale znajdziesz również wiele innych ciekawych filmów na temat Bydgoszczy, na które oczywiście zapraszam.